Widzowie w wielkim napięciu wyczekują tego, co wydarzy się w finałowym odcinku 11. Sezonu programu Rolnik szuka żony. Tymczasem Marta Manowska poszła o krok dalej i zdradziła kulisy świątecznego odcinka Rolnika. W którym prowadząca odwiedza dawnych uczestników hitu TVP. Pokazała się z dobrze znaną parą, która przyprowadziła na plan córeczkę. Tuż przed finałowym odcinkiem najnowszej odsłony programu Rolnik szuka żony doszło do prawdziwego trzęsienia ziemi w relacjach uczestników. Aż trzy pary rozpadły się na ostatniej prostej. Adam zabawił się uczuciami Wiktorii, Sebastian pozbawił złudzeń Kasię, a Agata i Irek postanowili zostać jedynie przyjaciółmi. Obiecująco wyglądają natomiast relacje Rafała z Dominiką oraz Ani z Marcinem, który powiedział swojej wybrance, że jest w niej zakochany. Ostatecznie wszystko rozstrzygnie się już w najbliższą niedzielę. Niezwykle wzruszająco zapowiada się natomiast świąteczny odcinek Rolnika. W którym Marta Manowska odwiedza dawnych bohaterów programu. Marta Manowska zepsuła niespodziankę widzom Rolnik szuka żony? Chyba pokazała za dużo. Okazuje się, że gospodyni hitu TVP nie wytrzymała i ujawniła, z kim spotkamy się w odcinku, który zostanie wyemitowany w Boże Narodzenie. Marta Manowska opublikowała w sieci zdjęcie z Martą Paszkin i Pawłem Bodziannym, którym towarzyszyła córeczka, Gracja. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny to uczestnicy siódmego sezonu programu Rolnik szuka żony. Oprócz córeczki Gracji, która przyszła na świat w lutym tego roku, wychowują także ich synka Adama oraz Stefanię, córkę Marty z poprzedniego związku. Choć widzowie mogą być nieco rozczarowani ujawnieniem świątecznej niespodzianki przez Martę Manowską, z pewnością nie zabraknie emocji podczas spotkań z innymi uczestnikami.